Dwóch przyjaciół, lekarzy, którym przyszło żyć i pracować w dwóch różnych krajach, spotyka się po latach w dramatycznych okolicznościach. Kiedyś łączyło ich wiele, a dzieliła miłość do tej samej kobiety. Teraz jeden z nich jest ciężko chory, potrzebuje medycznej pomocy drugiego. Wyuczona i przyswojona na emigracji obojętność nagle przestaje mieć znaczenie. Poprawność znika pod wpływem fali dawno zapomnianych emocji. Zagubione gdzieś po drodze uczucia odzyskują dawne znaczenie. Przyjaciele zaś z przerażeniem stwierdzają, że obaj nic nie wiedzą o losach kochanej przez nich kobiety. Zniknęła przed laty w nieznanych im okolicznościach. Czy to możliwe, że przez cały ten czas mieszkała w Chorwacji?
Książka Niepamięć jest moim pierwszym spotkaniem z twórczością pani Jolanty Kosowskiej i może dlatego nie spodziewałam się, że wywrze na mnie aż tak ogromne wrażenie. Gdybym mogła, w skali od 1 do 10 dałabym jej 20 i polecam ją absolutnie wszystkim, bez względu na wasze preferencje czytelnicze czy też na wasz wiek. Mogę wam zagwarantować, że po przeczytaniu tej książki nie będziecie rozczarowani, ale oczarowani. Autorka tej książki pochodzi z Opolszczyzny, a we Wrocławiu ukończyła Akademię Medyczną i jest lekarzem z trzema specjalizacjami. Autorka jest osobą niezwykle ciekawą świata, co widać w jej książkach, oraz osobą poszukującą nowych wyzwań. Patrząc na okładkę Niepamięci, czyli debiutanckiej powieści autorki, możemy pomyśleć sobie, że mamy do czynienia z kolejnym nudnym romansem, z kolejną wydumaną historią niby z życia wziętą. Tymczasem nic bardziej mylnego. Niepamięć jest naprawdę oryginalną powieścią obyczajową, od której nie można się oderwać. Czyta się ją naprawdę bardzo przyjemnie, jednak nie jest to lektura na jedno popołudnie, ponieważ wymaga od nas i chwili zastanowienia. A czytając ją, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co stanie się na kolejnej stronie. Kiedy autorka opisuje Chorwację, można poczuć się dokładnie tak, jakby się tam było. Jako że autorka jest lekarką, w książce pojawia się kropla medycyny, jednak jest to tylko kropla, ponieważ na pierwszy plan wysuwają się uczucia. Tak więc jeżeli ktoś ma nadzieję na historię w stylu jakiegoś serialu medycznego, niestety będzie zawiedziony. Naprawdę bardzo podobały mi się stworzone przez autorkę portrety psychologiczne głównych bohaterów, ponieważ dzięki nim mogłam czuć się tak, jakbym przeżywała tą historię nie idąc obok bohaterów, ale będąc nimi. Czuję się naprawdę dziwnie, kiedy cały czas tak coś zachwalam i zachwalam, ale ta książka naprawdę jest tego warta i cały czas będę zachęcać Was do tego, żebyście ją przeczytali, bez względu na wiek czy Wasze upodobania czytelnicze. Mam nadzieję, że udało mi się zainteresować Was książką i że sięgniecie po nią któregoś pięknego popołudnia. Zapraszam do oglądania kolejnych moich filmików i do zobaczenia już wkrótce.